Siemanko wszystkim na naszym kanale. Mam tu dla was takiego oto mystery boxa. Mystery boxa, dzięki któremu będziemy e, tworzyć w cudzysłowie wirtualne muzeum petard. I wy mi jesteście do tego potrzebni. Potrzebny mi jest wasz głos, bo to razem z wami będę to tworzył. E, kiedyś mieliśmy forum. Niestety to forum zamknięto, e, ale zostaje jeszcze YouTube. Więc tutaj mam, zbierałem od uu, chyba z siedem lat petardy wsze-, wszelakiej maści. Wiecie, ile już tych, tej pirotechniki przeszło przez moje łapki, że jest tego naprawdę od groma i ciuciut. Tak z grubsza wam tylko pokażę, jak to wygląda. Nie wiem, tu jest ze trzysta petard. Jakoś tak. W każdym razie nawet mam, patrzcie, o, jest sobie e, Gorilla Bomb na P jeden. Co my tutaj mamy? Mamy petardkę e, Viperka, mamy Deloveranę, mamy e, Achtunga H cztery, to jest chyba starsza wersja. Tutaj mam w ogóle jakąś dziwną petardę, taki, nie wiem, co to w ogóle jest. E, nawet mam Dark Angela od Triplexa, to już są takie bardziej teoretycznie świeże petardy. Nie może zabraknąć Explodera czwóreczki. Co tutaj pokopiemy? Mam na przykład No Limitsa od Pyromaxa. Co my tutaj mamy? Mam na przykład takiego starego Achtunga, to był chyba K dwieście osiem, ale importer nieznany. Mam tutaj, poczekajcie, zaraz wam jeszcze pokażę, jakie mam fajne rarytaski. Między innymi na przykład mam e, Topowski Udar, może kojarzycie. Mam też takiego Achtunga od Tomaszka, ale to to jeszcze jest nic. Na przykład mam, o, taki dynamit od Triplexa. Taki stan, taka stara petarda. Mam tego naprawdę od groma i ciuciut i przypuszczam, że jak codziennie będziemy odpalać jedną, rok, może więcej nam to zajmie. No ale o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi? Miałem dylemat, co zrobić z tymi petardami. Jest tego od groma i ciuciut, ee, ale przydałoby się tą wiedzą z tymi petardami podzielić z wami wszystkimi. No nie mogę wam wszystkich tych petard rozdać, ale mogę je nagrać. Nagra, nagrać największe luźne strzelania albo największy test petard ever, jaki tylko by istniał, to zajęłoby ponad sześć godzin i przypuszczam, że prędzej by nas policja hapsnęła albo już po godzinie każdy by się znudził. Jakbyśmy pe-, każdą petardę pod garnek wkładali i puf, puf, to by się po prostu znudziło. Więc wpadłem na genialny pomysł, że można te petardy, każda taka petarda zasługuje na swój osobny filmik pod tytułem short. Można nagrać z takich petard e, shorciki, nie? To będą odcinki trzydziestosekundowe, codziennie taki jeden odcineczek by wlatał, wleciał. I teraz e, właśnie moja prośba gorąca jest do Was. E, pra-, prawdopodobnie ankietę stworzę i tam gdzieś w opisie będzie, żebyście kliknęli odpowiednią opcję. Są trzy opcje. Pierwsza opcja to jest każda petarda leci pod garnek. Więc nagrywamy shorcika, petarda pod garnek, pff, i leci. Minusy tego są takie, Plus oczywiście będzie taki, że to będzie ładnie widowiskowo, może zobaczyć, jak wysoko garnek podbije. Ale minus tego będzie taki, że tak, jeśli petarda ma na przykład jakieś dodatkowe atuty, czyli flarę, efekt titanium salut, efekt pisku, no to raczej my tego nie zobaczymy, więc nie zobaczymy w okazałości, jak ta petarda sobie dziabnie, nie zobaczymy wielkości efektu titanium salut, chociaż za dnia czasami też będzie ciężko zobaczyć ten efekt titanium salut, ale bystre oko coś tam sobie zawsze dostrzeże. Druga sprawa, no telefon to nie kamera, nie, na moim po co, nie mogę zablokować ostrości, znaczy jest blokada ostrości, ale tak działa, że w ogóle nie działa, więc istnieje prawdopodobieństwo, że jak podbije garnek wysoko, no to obraz się rozmaże, zgubi ostrość i tyle, co tego zobaczycie. A raczej powtórki nie będzie, bo to wszystko jest po jednej sztuce. To jest wariant pierwszy, czyli wariant garnek. Drugi wariant, możecie oczywiście w komentarzach pisać. Drugi wariant to jest zwykły wariant, czyli kładziemy petardkę gdzieś na jakimś betoniku, e, odpalam sobie, nagrywam jak dziabnie i to wszystko. To jest drugi wariant, więc e, klasik, możecie pisać klasika. Ewentualnie wariant trzeci, według mnie chyba bar- najbardziej optymalny, wariant z decybelomierzem. Stawiamy sobie petardkę, kamer, decybelomierz będzie oddalony o jakieś dwa metry. Nie będziemy szaleć z jakimiś wielkimi odległościami, bo to nie będzie na przykład w tych warunkach, czy w warunkach pod murkiem, bo przypuszczam, że no szybko by mnie stamtąd pogonili widłami. Raczej pojadę na te swoje miejsce, tam na tą polankę w lesie, gdzie no tak naprawdę decybelomierz nie osiągnie tych stu dziesięciu procent, tylko osiągnie jakieś siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt procent <clears throat> normy. Oczywiście znajdę jakieś sobie drzewo, żeby przy drzewie stawiać, żeby ta cała akustyka w miarę się odbijała. Też decybelomierz postawię w miarę blisko, żeby wiecie, no, no nie oszukujmy się, jak decybelomierz postawię pięć metrów, no to tam też sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy decybele osiągnie, ale jak postawię decybelomierz w odległości tych dwóch metrów, no to mogą być dość fajne wyniki i też to może pokazać, co by było, gdybyśmy taką mocną petardę sobie odpalili te dwa metry od siebie, nie na otwartej przestrzeni, a nie na przykład w jakiejś zamkniętej czy przy ściance. Więc trzecia opcja to jest decybelomierz. Głosujcie, decydujcie jak chcecie i w tym momencie e, odcinki by wlatywały. Jak to wszystko będzie przegłosowane, no to przypuszczam po moim dziewięcioleciu, gdzieś może trzeciego sierpnia już by odcinki wlatywały na kanale głównym jako shorty. <clears throat> Wlatywałyby te odcineczki na przykład, nie wiem, codziennie o dwunastej albo codziennie o dwudziestej, to w zależności jakby byście chcieli, to możecie już w komentarzach pisać, którą godzinę byście wybrali i godzina, która będzie miała najwięcej polubień, e, po prostu zostanie. Nie wiem, może być dwudziesta, może być dwunasta po południu. Mi to jest bez e, różnicy. Kolejna sprawa. Do Was będzie ogromna prośba, tak jak powiedziałem, razem to otworzymy i dla przykładu mamy taką petardę. Ja nie jestem encyklopedią, nie pamiętam tego wszystkiego. Mam takiego na przykład Achtunga od Tomaszka, nie? E, I sprawa jest, ja tam postaram się na przykład kod produktu Achtung Importer e, napisać, nie? W tytule. W tym przypadku to jest Achtung Tomaszek, kodu produktu nie znam. Nie ma nigdzie na opakowaniu. Są też petardy Tego typu, to jest jakiś petarda Mirowic, coś kiedyś testowałem, może mi się uda znaleźć jakąś informację. Chodzi o to, żebyście w komentarzu pisali na przykład, nie wiem, Achtung Tomaszek, kod produktu taki, lata występowania na przykład dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące osiemnaście, mówię o latach, kiedy można było je nabyć w sklepie, dopóki były produkowane. Ja nie mówię o na przykład dumbumach zwykłych, które jeszcze można dostać, więc ktoś napisze aktualnie. Nie, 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 Dumbum na przykład Purple, lata występowania dwa tysiące dwanaście do dwa tysiące siedemnaście, e, cena e, osiemnaście dwadzieścia dwa złote. Podajemy cenę ta, która była kiedyś, nie ta, która jest teraz, bo no nie oszukujmy się, teraz Dumbum Purple kosztuje sto złotych, a kiedyś kosztowała dwadzieścia dwa złote, nie? A tu chodzi, żeby takie stworzyć wirtualne muzeum, to co było kiedyś. Więc no, petardka, kod produktu, yy, nazwa i importer będzie w tytule, a takie informacje jak lata występowania, cena i na przykład po ile była pakowana, no to będziemy wklejać w opisie i do tego wy mi jesteście potrzebni, jak gdzieś na przykład popełnię jakiś błąd, źle na przykład jakąś petardę nazwę, czy, bo to różnie bywa. Możecie mi oczywiście poprawić w komentarzu, ja to później to wszystko zmieniam i tak fajnie to fifi la fafą zrobimy, więc na chwilę obecną w komentarzach możecie pisać tam jedną z trzech wariacji, którą chcecie, garnek, classic czy decybelomierz. I tu będzie oczywiście głosowanie, w opisie gdzieś tam wkleję jakiś ten link, a wy możecie jeszcze tam potem pisać, o której godzinie chcecie, żeby to się zjawiło, no i później jak będą te petardy na shorty wlatywać, gdzie znajdziecie jakiś błąd, będziecie mieli jakieś informacje, ciekawostki dotyczące tych petard, podawajcie mi je, a ja po prostu będę je wklejał do opisu. I wtedy kiedyś ktoś sobie przyjdzie, zobaczy takie petardki i będzie mógł sobie przejrzeć, jakie to kiedyś mieliśmy fajne petardy, a nie to, co mamy aktualnie teraz. Chociaż tu też mam parę takich w miarę aktualnych petard. I między innymi na przykład mam tutaj petardę Titan, to jest w miarę aktualna, świeża petarda. Ale dla przykładu jakiegoś staruszka, na przykład Superbank i to był N W P. Były też Superbanki na C, które były bardzo słabe, to był N W P, więc w tym przypadku, jeśli to będzie faktycznie N W P, ja to rozpoznam po prostu po pierdolnięciu, bo jedne strzelały tak jak mucha z dupy, a drugie strzelały tak, że no ziemia się trzęsła i w tym przypadku tam jak były dwo, dwie wersje, na przykład była jedna z C E, druga była bez C E, tak jak z szarakami jedne były z C E, drugie były bez C E i jedne wersje były chyba angielskie. To też będę tam wtedy pisał na przykład wersja C E, wersja N W P albo wersja U K, nie? E, nawet mam, o proszę bardzo, mam taką petardę, myślałem, że to jakaś kobra, a to widzicie, takie wynalazki. Jest tego A przypuszczam, że na samym końcu tej całej zabawy odpalimy kolpo. Nie, no też musi znaleźć, znaleźć się kolpo. No bo to też z jednej strony było traktowane jako petarda, ee, niejednokrotnie służyło do destrukcji różnych rzeczy i... No, to raczej tu decybelomierza nie postawię dwa metry obok, <laughs> bo, bo wtedy się chyba skończy kariera decybelomierza, nie? E, mamy Luposka, mamy Angry Clowna, ale to jest ten stary Angry Clown, bo później były to chyba nowsze Angry Clowny. Jest tego naprawdę dużo. Patrzcie, nawet jest taka łoto petardka. Tam na samym dnie mam te lepsze, pokitrane. O, dla przykładu mam tutaj dwa achtungi. Dwa achtungi mam. Ten jest bardzo ciężki, ten jest lekki. Ten ma nowoczesny, bym powiedział, ląd, chociaż ciężko jest powiedzieć, bo nie widzę nigdzie N W P. T X P zero zero jeden, czyli to była prawdopodobnie pierwsza petarda od Triplexa, ale ani na tej nie ma, ani na tej nie ma N W P. No ale tak, no tu jest od groma gipsu, więc ta petarda jest ciężka, tu nie ma gipsu, więc ona jest leciutka, więc tu pewnie ściółka dla ptaków. No i zobaczcie, różnica lądów, nie? Różnica lądów, ale to i tak nie jest to, co chciałem wam pokazać. Złapiesz, dziadu, ostrość? Złapiesz, no już się kończysz powoli. To, co chciałem wam pokazać, to szukam, szukam. Jest tego naprawdę od groma i ciuciut. A, to jest Big Jumbo. O, jest. Mam tutaj Big Tigera T C, T C pięć W z takim zwykłym lącikiem. No i mam oczywiście <laughs> trzy Big Tigery, widzicie? Są trzy różne Big Tigery. Na pierwszy rzut oka różnią się tylko dwa. Chociaż jak dobrze się przypatrzycie, no to nie. Widzicie? Gruby, gruby i cieniutki ląd. Tak wygląda to w środku. No i spójrzcie teraz, tego odłożymy, tego odłożymy. E, spójrzcie na te dwa. Spójrzcie na te dwa. Różnią się troszeczkę grafiką, kolorystyką. To prawdopodobnie była jakaś partia inna. O. Tak to wygląda. Różnią się troszeczkę kolorystycznie. Tak to wygląda. Jeden jest biały, drugi ten. No i oczywiście mają sznureczki. Sznureczki były po to, to była wielka tajemnica wiary. Po co w petardach były sznureczki? Mianowicie, no tutaj raczej nic aż tak nie szeleści. Chodzi o to, że tą petardę jak stawialiśmy w taki oto sposób, ona często, gęsto nie wybuchała, bo tego prochu było bardzo mało i on był na dnie. A żeby lepszy był efekt, po prostu brało się do kicka, mieszało się w taki sposób petardę. Z jednej strony to było bardzo bezpieczne. Teraz zaraz dojdziemy do tego. Odpalając tak, no to ten proch spadał na ten ląd, odpalając, ta petarda w większości przypadkach wybuchała. No tutaj ta nazwa, ta czacha, wiecie, no kiedyś bardziej się kupywało petardę pod wielkość niż petardę pod wagę. Teraz takie były przekonania, że się potem kupywało petardy, które miały być ciężkie, gipsowe i bardzo niebezpieczne, bo w tym momencie jak rzucaliśmy tą petardę, gips był w naszą stronę, można było dostać. Sam się oczywiście kiedyś przekonałem, miałem dość dużego siniora i bolało.
Tutaj nie ma żadnego gipsu, to jest tylko ściółka dla ptaków, czyli naturalna biodegradacja. Niczym nie dostaniecie. I sznureczek między był po to, bo jakbyście rzucili petardę, jakieś patyki, jakieś kamyczki, no to jest odłamkowy i dostajecie jakimś dziadostwem w twarz albo w ciało. A w tym momencie, jeśli wieszacie sobie na gałązce, nie mam tu żadnej takiej gałązki, żeby wam pokazać, o, tu weźmiemy dla przykładu gałązkę, wieszacie sobie petardę w taki sposób, no to ona jak dziabnie, no to ona wybucha w trzysta sześćdziesiąt dookoła jest powietrze. Nie ma żadnego kamyczka, niczym nie dostaniecie. I w tym momencie jeszcze ta petarda nie jest na ziemi, tylko jest na wysokości mniej więcej głowy, dzięki czemu ten efekt dźwiękowy był zdecydowanie lepszy, no bo coś jest na wysokości głowy, a nie coś jest na dole. Wie, wiecie o co chodzi, nie? I tak to wyglądało, więc te petardy akurat powiesimy na wysokości, więc zostawiam wam czas do głosowania. Ten odcinek dzisiaj wleci. Dzisiaj mamy... Kurwa, ta opaska się nadaje do... O, przepraszam za przekleństwa, ale ona się... Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty, to do niedzieli, do wieczora, dzisiaj środa, do niedzieli, do wieczora będzie głosowanie i wtedy decydujcie co, jak i dlaczego. Dobra, ja kończę, żegnam się z wami, kłaniam się nisko, zapraszam was oczywiście do sklepu Pirohit. Powinny być jeszcze jakieś promocje, przeceny do końca lipca. Są yy, wyprzedaże, promocyjki, więc oczywiście tam zapraszam. Możecie nawet paczuszkę petard kupić, dzięki temu no, wspieracie moją działalność. I pani Krysia potem też ma pracę, może pracować, więc czujcie się, wiecie, że Krysia, jedziesz tam, mordeczko, jak to oglądasz. No i oczywiście Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć. I to tyle, co miałem wam do przekazania. Dbajcie o siebie, o innych. Eee, sucho, no, sucho, nie, nie ma leśnych grzybków, leśnych vlogasów. Na razie.